Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Kamil Kuczkowiak i mam przyjemność zapoznać Państwa z procesem migracji do usługi Microsoft Dynamics C R M dwa tysiące szesnaście. O czym w ogóle będę tutaj wspominał? Pierwszy element to krótkie wprowadzenie. Co nowego zostało wprowadzone w usłudze, jakie mamy funkcjonalności. W następnym kroku krótkie porównanie i wskazanie wad i zalet, gdyż Microsoft Dynamics C R M oferuje nam dwie alternatywy. Jest to wersja online, dostępna przez przeglądarkę oraz wersja on-premise instalowana na infrastrukturze, którą sami musimy uprzednio przygotować. Wspomnę również przed samym omówieniem procesu migracyjnego, jakie wymagania sprzętowe i systemowe musimy zapewnić i jakie w ogóle samo środowisko ma wymagania, aby prawidłowo działało. Zatem co nowego w nowym C R M-ie, czyli w wersji dwa tysiące szesnaście? W związku z tym, że pojawia się kolejna edycja, pojawia się również nowa aplikacja C R M, czyli konektor dla oprogramowania pocztowego, czyli Outlooka, za pomocą którego możemy bezpośrednio korespondencję mailową przenosić do naszego C R M. Kolejną nowością są szablony Word oraz Excel, które pozwalają bezpośrednio w C R M-ie tworzyć nam dokumentację. Wcześniej wyglądało to tak, że musieliśmy posiadać osobne komponenty w postaci Worda i Excela i eksportować te dane do C R M-a. W tym momencie bezpośrednio już z poziomu usługi mamy dwie nowe funkcjonalności, które posiadają takowe wbudowane szablony. Kolejną możliwością jest zarządzanie i przechowywanie dokumentów w usłudze OneDrive for Business. Jeżeli Państwo posiadają taką usługę, to można w bardzo łatwy i płynny sposób zarządzać takimi dokumentami, czy to przesyłać je do OneDrive'a i tam je gromadzić, czy też z OneDrive'a zamieszczać je bezpośrednio w C R M-ie. C R M dwa tysiące szesnaście oferuje również aplikacje na urządzenia mobilne. I tutaj mamy dwa tryby pracy, tryb online oraz offline. Chodzi o to, że w momencie, kiedy bezpośrednio podłączymy się za pomocą dedykowanej aplikacji naszym urządzeniem mobilnym do naszej organizacji C R M, którą sobie zdefiniowaliśmy, mamy możliwość w czasie rzeczywistym zarządzać danymi, które tam gromadzimy. W przypadku jednak, kiedy na przykład nie mamy dostępu do internetu, dane takie zostaną zapamiętane w pamięci cache telefonu i wówczas bezpośrednio bez konieczności podpinania się do sieci mamy dostęp do historycznych danych, które zostały zapamiętane. Pozwala to na przykład na podejrzenie kwestii w kontakcie na przykład z konkretnym klientem.
Kolejną opcją, którą nam nowy C R M oferuje, są interaktywne wykresy. W tym momencie, jeżeli wprowadzamy zmiany bezpośrednio w środowisku z poziomu przeglądarki, możemy sobie je w czasie rzeczywistym obrazować za pomocą wykresów. Jest to po prostu przejrzystsza forma prezentacji danych. Tak jak już wcześniej wspomniałem, C R M dwa tysiące szesnaście to dwa alternatywne rozwiązania. Mamy zarówno wersję online, czyli postawioną całkowicie po stronie Microsoftu, oraz wersję on-premise, którą instalujemy w własnej infrastrukturze na własnej maszynie wirtualnej. W tym momencie poruszę kilka kwestii związanych z wersją online, a następnie przejdę do wersji on-premise. Co ciekawego oferuje nam wersja online, jakie niesie ze sobą zalety? Jest to na pewno brak konieczności angażowania firmowych zasobów. Nie posi-, nie wymaga on konieczności posiadania serwera, czy też całej infrastruktury, która będzie nam obsługiwała daną usługę. Wszystko to znajduje się po stronie Microsoftu, na ich platformie Azure. Kolejną zaletą jest też bieżąca aktualizacja systemu zapewniane są przez usługodawcę. My nie musimy przejmować się w tym momencie wprowadzaniem jakichkolwiek aktualizacji, które regularnie przez Microsoft są wypuszczane. Tak jakby z góry zapewnione jest nam przez, przez stronę Microsoftu, przez usługodawcę. Jeżeli chodzi o wady tego rozwiązania, to na pewno brak wpływu na szybkość działania oprogramowania. Wiąże się to z tym, że stawiając na własnej maszynie mamy możliwość skalowania pod względem sprzętowym takiej maszyny. Przykładowo, jeżeli okaże się, że wymagana będzie większa ilość pamięci RAM, wówczas możemy sobie bezproblemowo dołożyć tyle, ile będzie wymagane. Natomiast w przypadku rozwiązania online wykupujemy sobie gotową maszynę, która po prostu przygotowane są, przygotowane są gotowe template'y przez Microsoft i nie ma opcji ich dalszego rozszerzania. Kolejną wadą jest brak możliwości operowania na danych, czyli jakby bezpośredni brak dostępu do bazy danych. Eksportujemy sobie bazy danych do chmury Microsoftowej, natomiast nie mamy bezpośredniego wpływu na możliwość zarządzania tymi danymi z poziomu S Q L-a. Kolejną wadą, co oczywiste, jest niedostępność bez połączenia z internetem. Przykładowo tracimy dostęp, a z racji tego, że całe rozwiązanie oparte jest o chmurę Microsoft, jedyną możliwością połączenia się jest w tym momencie posiadanie internetu i przeglądarka, dlatego też Może dojść do sytuacji, kiedy nie z naszej przyczyny tracimy bezpośredni dostęp do usługi. Kolejną wadą jest również brak możliwości pełnej konfiguracji instalacji własnych dodatków. Mam tu na myśli kustomizację. Rozwiązanie C R M oprócz tego, że samo w sobie oferuje pełne funkcjonalności, można również wzbogacić o własne rozwiązania. Przykładowo w naszej organizacji posiadamy dodatkowe aplikacje, które korzystają z danych zgromadzonych w C R M-ie i wspomagają proces obsługi klientów. W tym przypadku, czyli w przypadku rozwiązania online, niestety nie mamy możliwości pełnej konfiguracji instalacji takich funkcjonalności. Alternatywą dla omawianego przed chwilą rozwiązania jest rozwiązanie on-premise, czyli postawienie usługi Microsoft C R M na własnej maszynie wirtualnej opartej o własną infrastrukturę informatyczną. Jakie zalety niesie za sobą to rozwiązanie? Na pewno mamy w tym momencie pełną kontrolę nad środowiskiem. Dotyczy to zarówno konfiguracji sprzętowej, jak i programowej. Administratorzy w tym momencie mają pełną kontrolę. To, o czym wspominałem, co jest wadą, czyli w przypadku rozwiązania online może okazać się, że w pewnym momencie maszyna nie będzie wystarczająco wydajna do naszego rozwiązania. W tym przypadku, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, możemy w porę zareagować i odpowiednio rozszerzyć odpowiedni, odpowiednią składową konfiguracji. Mamy też pełną kontrolę nad zgromadzonymi danymi. Sami nimi administrujemy, sami odpowiadamy za bezpieczeństwo. Pełną kontrolę mamy również nad kwestią modyfikacji, która odbyła się z naszej inicjatywy. Tak jak w przypadku wersji online była ona z góry narzucana przez usługodawcę, tak w tym momencie sami decydujemy, kiedy i jakie aktualizacje mają zostać zainstalowane. Kolejny punkt, czyli wpływ na wydajność środowiska, jest niejako powiązany z pełną kontrolą nad środowiskiem, czyli to, o czym mówiłem. Sami możemy na bieżąco monitorować i odpowiednio reagować w przypadku, kiedy ta wydajność nie będzie na satysfakcjonującym nas poziomie. I to, o czym wspominałem, co jest na pewno sporą wadą rozwiązania online, które nie oferuje możliwości konfiguracji w przypadku rozwiązania on-premise, mamy możliwość konfiguracji i zarządzania własnymi dodatkami. Mamy nad nimi pełną kontrolę, możemy nimi dowolnie zarządzać.
Co do wad rozwiązania on-premise, na pewno wiąże się to z kosztami utrzymania usługi oraz infrastruktury, którą musimy zapewnić w własnym zakresie, jednakże należy pamiętać o tym, że w przypadku rozwiązania online wykupienia takiej maszyny po, przy środowisku Microsoftowym wiąże się z regularnymi opłatami, czy to za zużytą przestrzeń dyskową, czy za wykorzystanie pamięci RAM, także te opłaty tam również są generowane. I wadą rozwiązania on-premise jest też konieczność posiadania wiedzy z zakresu administracji, co w przypadku tego rozwiązania my na przykład w pełni świadczymy. Dlatego też rekomendowanym przez nas rozwiązaniem jest właśnie rozwiązanie on-premise, czyli instalacja usługi na wirtualnej maszynie. Zanim przystąpimy w ogóle do krótkiego omówienia procesu migracji, warto tutaj zauważyć, jakie wymagania sprzętowe i systemowe musimy spełnić, aby usługa prawidłowo działała. Co do wymagań sprzętowych musimy zapewnić przynajmniej cztery rdzenie w mocy taktowania dwóch gigaherców w architekturze sześćdziesięcioczterobitowej. C R M w oficjalnej dokumentacji rekomenduje również, aby maszyna taka posiadała osiemnaście gigabajtów RAMu i musimy zapewnić jej przestrzeń dyskową minimum pięćdziesiąt gigabajtów. Jeżeli chodzi o wymagania systemowe, jeżeli chodzi o sam system operacyjny, to rekomendowanym rozwiązaniem jest Windows Server dwa tysiące dwanaście bądź dwa tysiące dwanaście R dwa w wersji Standard lub Data Center. Co do S Q L-a, który jest wymagany do działania usługi C R M, mamy tutaj szerszą paletę wyboru, czyli wersję dwa tysiące dwanaście, dwa tysiące czternaście, aż do wersji dwa tysiące szesnaście w architekturze sześćdziesięcioczterobitowej w modelu Standard bądź Enterprise. Samo rozwiązanie wymaga również posiadania domeny Active Directory, gdyż oparte jest o konta właśnie domenowe. Dlatego też musimy zapewnić dodatkowo kontroler domeny w wersji Windows Server dwa tysiące osiem bądź dwa tysiące dwanaście R dwa. Jeżeli chodzi o sam scenariusz migracji danych do nowego środowiska, to musimy tutaj pamiętać o trzech wyszczególnionych na tym slajdzie składowych. Oprócz tego, że instalujemy sam serwer C R M-a, który składa się jakby, cały proces składa się z dwóch kroków, czyli bezpośredniej instalacji oraz odtworzenia organizacji. Musimy też, tak jak już wspominałem wcześniej, zapewnić S Q L Server.
I tutaj w tym przypadku najpierw instalujemy taki serwer na naszej maszynie wirtualnej, a następnie importujemy bazę danych z wcześniej już posiadanej kopii, czy to z wersji dwa tysiące piętnaście, czy to wersji z dwa tysiące trzynaście. Dodatkowo też, tak jak już wspomniałem, całość rozwiązania opiera się o domenę Active Directory, gdzie potrzebujemy zarówno konto lokalnego administratora, które musi być kontem domenowym, jak i też musimy pamiętać o tym, aby utworzyć stosowne konta usług, na których uruchomiony będzie C R M i to są, tak jak uprzednio, również konta domenowe. Jeżeli chodzi o sam proces już migracji i krótki scenariusz, jak to wygląda, w pierwszym kroku należy zainstalować S Q L Server w jednej z wspomnianych wcześniej wersji. Sam proces poprzedzamy, co jest dość istotne, instalacją dodatku dot net Framework wersji trzy kropka pięć. Musimy o tym pamiętać, gdyż niestety, ale bez tego komponentu nie jesteśmy w stanie prawidłowo zainstalować samej usługi S Q L-a. W kolejnym kroku po instalacji wspomnianego dodatku i rozpoczęciu instalacji już samego serwera S Q L-owego najpierw instalujemy w, po prostu z poziomu kreatora kolejne komponenty, przy czym wymagane są widoczne tutaj w drugim podpunkcie, czyli Management Tools oraz Reporting Services, który odpowiada za obsługę raportów w samej usługi C R M. Kolejnym istotnym krokiem jest uruchomienie samego S Q L-a na koncie systemowym Network Service. Jest to rozwiązanie rekomendowane przez Microsoft. Następnie dobrą praktyką jest, aby właściwie rozlokować pliki logów. Przez właściwe rozlokowanie mam na myśli o tym, aby na osobnej partycji umieścić samą bazę danych i projektując całe rozwiązanie serwerowe, pamiętać też o tym i mieć na uwadze, aby stworzyć osobną partycję, w której przechowywane będą logi gromadzone przez C R M. Ostatni krok, który dotyczy S Q L-a, to już samo odtworzenie bazy danych z kopii zapasowej. Mam tutaj na myśli sytuację, w której przenosimy naszą organizację z wersji wcześniejszej, czy to, tak jak mówiłem, dwa tysiące piętnaście, czy to dwa tysiące trzynaście. W takiej sytuacji uprzednio należy sobie stworzyć kopię zapasową na już istniejącym serwerze. Następnie taką kopię przekopiować na specjalnie zamontowaną partycję, którą podmontowujemy pod istniejącym już serwerem. Następnie podpinamy ją pod nowy serwer i z poziomu S Q L serwera wykonujemy import backupu uprzednio przeniesionego. To pozwoli nam na późniejsze powołanie organizacji, odtworzenie jej z poziomu już samego C R M-a.
Jeżeli chodzi o kroki instalacyjne Microsoft Dynamics C R M dwa tysiące szesnaście Server, to przed samym krokiem, tutaj w jakby punkcie pierwszym wskazania na to, dlaczego wspominałem o domenie, musimy pamiętać o tym, aby utworzyć dedykowaną jednostkę organizacyjną z poziomu naszej domeny. W tej jednostce organizacyjnej będą przechowywane grupy, które automatycznie tworzone są przez samą usługę C R M. Instalacja samego C R M-a to również kreator z poziomu instalatora. Ważnym elementem jest tutaj, aby zainstalować pełną wersję, co widzimy na górnym obrazku. Dotyczy to frontend serwera i backend serwera, który pozwala nam na uruchomienie późniejsze odpowiednich usług odpowiedzialnych za obsługę samego rozwiązania. Kolejny krok to uruchomienie usług Microsoft Dynamics C R M na kontach. Tutaj zostało wyszczególnione, które serwisy powinny zostać uruchomione na dedykowanych kontach serwisowych, o których wspominałem wcześniej. Sam proces instalacji takiego serwera wymusza na nas utworzenie organizacji testowej, która automatycznie jest tworzona. I kolejnym krokiem, o którym musimy pamiętać, jest wskazanie report serwera, który wcześniej uprzednio zainstalowaliśmy sobie wraz z instalacją samego S Q L Serwera. Krokiem kończącym sam proces instalacji usługi to odtworzenie organizacji z zaimportowanej bazy danych. Wiąże się to z uruchomieniem odpowiedniej przystawki już na samym serwerze i wskazanie S Q L Serwera oraz bazy danych naszej organizacji. Następnym krokiem jest automatyczne mapowanie użytkowników. W tym momencie wskazujemy użytkowników, którzy zostaną przeniesieni z poprzedniej używanej już przez, przez nas organizacji do nowej struktury w rozwiązaniu dwa tysiące szesnaście. Taka migracja również wymaga pewnych kroków związanych z bezpieczeństwem. Są to kroki, nazwijmy je poinstalacyjne. Domyślnie w momencie, kiedy instalujemy sobie usługę C R M, wystawiona jest ona przez przeglądarkę po protokole H T T P. Aby zapewnić wyższy poziom bezpieczeństwa, możemy sobie ją uruchomić po protokole szyfrowanym, czyli protokole H T T P S. Wiąże się to z stworzeniem na naszym serwerze i wygenerowaniem odpowiedniego certyfikatu Multi-Domain Certificate, w którym po prostu wskazujemy adres dostępny przez przeglądarkę i nazwę domenową naszej maszyny. Dlatego też Multi-Domain Certificate, czyli certyfikat, który wskazuje nam na wiele domen, w jednej strukturze certyfikatu. Opcjonalnym rozwiązaniem jest również konfiguracja konektorów, to już w zależności, czy w ramach danej organizacji rozwiązanie to jest wykorzystywane, czy nie. Tak jak już wspominałem, w C R M dwa tysiące szesnaście pojawia się nowy konektor, który w przypadku, kiedy migrujemy się do rozwiązania dwa tysiące szesnaście, musimy na każdej stacji wykorzystującej go do tej pory zainstalować ponownie i wskazać naszą nową organizację na nowym serwerze. Oczywiście też dla wygody już samych użytkowników istnieje możliwość instalacji języka polskiego, gdyż domyślnie rozwiązanie to oferowane jest w języku angielskim. Po takim przygotowaniu od strony architektonicznej samego rozwiązania C R M może pojawić się również konieczność dostosowania usługi już z poziomu deweloperskiego. Takie rozwiązanie oczywiście jest również świadczone przez, przez naszą organizację. To by było z mojej strony wszystko. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, zachęcam do ich zadawania i udzielimy na nie oczywiście odpowiedzi. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę miłego dnia.